Pruszkowie. Mam przyjemność i zaszczyt pełnić funkcję lektora podczas uroczystości otwarcia odtworzonego posterunku policji w Zabrodziu. Podczas dzisiejszej uroczystości symbolicznie zostanie przekazany klucz do posterunku. Posterunek ten został reaktywowany po likwidacji w dniu 1 grudnia 2012 roku. Pomieszczenia, które zajmuje, są własnością gminy Zabrodzie. Zostały udostępnione policji na podstawie umowy użyczenia. Podczas dzisiejszej uroczystości pan minister wręczy również symboliczny klucz do otwieranego równocześnie posterunku policji w Jastrzębi w powiecie radomskim. Klucz odbierze kierownik posterunku. Za chwilę na plac przed budynkiem posterunku policji przybędzie minister spraw wewnętrznych i administracji pan Mariusz Błaszczak. Meldunek o rozpoczęciu uroczystości złoży panu ministrowi jej dowódca podinspektor Tomasz Marcinkiewicz.
Baczność! Na prawo! Patrz! Panie ministrze, dowódca uroczystości podinspektor Marcinkiewicz melduje gotowość do apelu z okazji otwarcia posterunku policji w Zabrodziu.
Dziękuję, panie inspektorze.
Pododdział, spocznij!
O zabranie głosu proszę komendanta wojewódzkiego policji z siedzibą w Radomiu, pana inspektora Tomasza Michułkę.
Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie na uroczystym otwarciu posterunku policji w Zabrodziu. Szczególnie pragnę powitać ministra spraw wewnętrznych i administracji pana Mariusza Błaszczaka, komendanta głównego policji pana nadinspektora Jarosława Szymczyka, Zastępcę komendanta głównego policji pana nadinspektora Jana Lacha. Wojewodę mazowieckiego pana Zdzisława Sipierę. Witam serdecznie przedstawicieli samorządu terytorialnego, duchowieństwa, administracji rządowej i samorządowej, media, a przede wszystkim policjantki i policjantów oraz pracowników Komendy Powiatowej Policji w Wyszkowie, posterunków w Zabrodziu i Jastrzębiu. Witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Szanowni Państwo, jesteśmy świadkami otwarcia kolejnych posterunków na terenie garnizonu mazowieckiego. Za chwilę dokonamy uroczystego odtworzenia posterunków w Zabrodziu i Jastrzębiu. Dziś służbę w posterunku policji w Zabrodziu rozpocznie 5 funkcjonariuszy. Docelowo obsadę posterunku stanowić będzie 7-osobowa załoga. Szanowni Państwo, jako komendant wojewódzki z siedzibą w Radomiu jestem szczególnie dumny, że otwieramy dzisiaj kolejne posterunki. To już 7. i 8. posterunek otwarty na terenie Mazowsza. To najlepszy dowód i potwierdzenie tego, Szanowni Państwo, że wsłuchujemy się w oczekiwania społeczne, bo w ten sposób właśnie należy realizować wolę lokalnych społeczności. Dla nas bezpieczeństwo naszych obywateli jest celem nadrzędnym. Mogę zadeklarować, że w przyszłym roku będziemy kontynuować i w dalszym ciągu będziemy reaktywować zlikwidowane na Mazowszu posterunki policji. Służyć społeczeństwu, być blisko społeczeństwa to dla nas zadanie priorytetowe. Szanowni Państwo, pozwólcie na taką dygresję małą. Przygotowując się dzisiaj do tego spotkania, przypomniał mi się fakt, będąc na krótkim stażu w Stanach Zjednoczonych, tam wówczas, kiedy podpatrywałem, jak pracują nowojorscy policjanci, okazuje się, że realizują oni swoje priorytety w oparciu o 5 zasad, które im przyświecają w codziennej pracy. Jest to tak zwany system 5 razy T. T, czyli pierwsze litery od wyrazów, które są dla nich pewnego rodzaju drogowskazami, przesłaniem. I pierwsze słowo na literę T, które jest zawsze wymieniane jako pierwsze, to jest trust. Trust jak zaufanie. Szanowni Państwo, to właśnie zaufanie społeczne jest dla nas szczególnie ważne, ponieważ jeżeli społeczeństwo darzy swoją policję zaufaniem, to wtedy można razem zdecydowanie więcej.
W tej chwili zaufanie społeczne polskiej policji jest bardzo wysokie. Ostatnie badania pokazują, że ponad 72% dobrze postrzega pracę policji i ja myślę, że to jest dobry kierunek, ale można jeszcze więcej. Szanowni Państwo, dlatego zaufanie nie buduje się poprzez kontakty telefoniczne. Zaufanie buduje się i wytwarza poprzez codzienne relacje, codzienne kontakty. I właśnie poprzez to, że otwieramy posterunki, będziemy bliżej państwa. I mam nadzieję, że to zaufanie do polskiej policji będzie jeszcze większe i będzie się jeszcze bardziej rozwijać. Dlatego, że ufa się człowiekowi po prostu temu, którego się zna, z którym na co dzień się przebywa i to właśnie ten człowiek, ten policjant, który realizuje codzienne oczekiwania społeczne, może sobie zapracować na to zaufanie. Szanowni Państwo, pozwólcie proszę, że podziękuję wszystkim tym z Państwa, którzy przyczyniliście się do otworzenia nowego ogniwa w strukturach Komendy Powiatowej w Wyszkowie. Chciałbym podziękować samorządowi gminy w Zabrodziu, na czele z wójtem Tadeuszem Michalikiem. Dziękuję Państwu, że przyczyniliście się do tego, że dzisiaj mamy okazję i przyjemność ten posterunek otwierać. Ale dziękuję również wszystkim tym, którzy wnieśli chociaż małą cegiełkę do tego dzieła, które dzisiaj jest realizowane. Życzę wszystkim Państwu, mieszkańcom gminy Zabrodzie, aby obecność policji przyniosła wymierny efekt w postaci zapewnienia szeroko rozumianego bezpieczeństwa. Jako przełożony zwracam się do załogi nowego posterunku o zapewnienie wszelkiej pomocy mieszkańcom gminy i zwykłej ludzkiej empatii w rozwiązywaniu codziennych problemów, ale również stanowczego reagowania na przejawy wszelkiego rodzaju łamania przepisów prawa. Panie ministrze, szanowni Państwo, dziękuję za uwagę.
Dziękuję, panie komendancie.
Zabrodzie. Panie kierowniku, gratuluję. Życzę spokojnej służby. Bardzo się cieszę z tego, że posterunek KBS wraca. Życzę spokojnej służby.
Panie ministrze, aspirant sztabowy Kwieciński melduje objęcie posterunku policji w Zabrodziu.
Panie aspirancie, życzę spokojnej służby. Cieszę się, że Jastrzębie wraca posterunek policji, który był zlikwidowany w 2012 roku. Spokojnej służby.
Panie ministrze, aspirant Klockowski melduje objęcie posterunku policji w Jastrzębiu.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Również dziękuję kierownikom posterunków.
Proszę o zabranie
Zaczęli dzisiejsze spotkanie od uczczenia pamięci minutą ciszy sierżanta sztabowego Piotra Gąsiorka, policjanta, który zginął jadąc na służbę. Policjanta, który kiedy zauważył, że dzieje się coś złego, że mamy do czynienia z wypadkiem samochodowym, zatrzymał swój samochód, udzielił pomocy poszkodowanemu. Niestety w trakcie udzielania pomocy został potrącony przez kolejny przejeżdżający samochód. Zmarł w wyniku odniesionych obrażeń. Proszę, żebyśmy minutą ciszy uczcili pamięć bohatera, sierżanta sztabowego Piotra Gąsiorka. Dziękuję. Proszę Państwa, wspomniałem o policjancie, który poniósł śmierć na służbie. Dlatego, że tak często mówię o etosie służby. Tak często mówię o tym, że policjanci, przystępując do służby, składają przysięgę, w której mówią o narażeniu zdrowia i życia przy ratowaniu innych. I mamy przykład policjanta, który wyróżniał się w służbie. Człowieka młodego, 9 lat był w policji. Policjanta, który był doceniany przez przełożonych, który był lubiany przez swoich kolegów. Policjanta, który pokazał, udowodnił, że właśnie bardzo poważnie traktuje zobowiązanie, jakie podjął, przystępując do służby. My pamiętamy o sierżancie sztabowym Piotrze Gąsiorku. Jego rodzina została objęta opieką. Wdowa otrzyma należne wsparcie, bo to jest postawa, którą trzeba uhonorować, którą trzeba wyróżnić. Kiedy objąłem urząd ministra spraw wewnętrznych i administracji, przystąpiłem do wprowadzenia kilku programów, które właśnie przede wszystkim przywrócą etos służby, które pozwolą na zbudowanie zaufania. O tym zaufaniu mówił pan komendant wojewódzki, mazowiecki policji. Tak, zaufanie między policją a społeczeństwem to podstawa zapewnienia bezpieczeństwa obywatelom naszego kraju. To zaufanie jest budowane poprzez chociażby wprowadzenie programu Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa, poprzez wprowadzenie programu Dzielnicowy Bliżej Nas, a więc poprzez spowodowanie takich warunków, aby dzielnicowi byli odciążeni od pracy administracyjnej, aby byli dostępni mieszkańcom. W tym posterunku, który dziś otwieramy, będą służyli dzielnicowi.
Kontakt z nimi będzie łatwy. Każdy będzie mógł przyjść do posterunku, ale także będzie można poprzez wyszukiwarkę internetową Moja Komenda znaleźć imię, nazwisko, stopień, numer telefonu dzielnicowego. W każdej sytuacji będzie można się do dzielnicowych zwrócić. Przy pomocy mapy zagrożeń bezpieczeństwa można anonimowo zgłaszać uwagi dotyczące zagrożeń, jakichkolwiek zagrożeń. A więc zagrożeń w miejscu, w którym mieszkamy, w miejscu, w którym znajduje się szkoła, do której uczęszczają nasze dzieci, czy też w miejscu, w którym pracujemy. To jest właśnie metoda budowania zaufania, to jest metoda budowania bezpieczeństwa, zapewnienia bezpieczeństwa obywatelom naszego kraju. Przystąpiliśmy także do odtwarzania zlikwidowanych przez poprzedni rząd, przez rząd koalicji PO-PSL posterunków policji. Jak mówił pan komendant Mazowiecki, na Mazowszu to 7. i 8. posterunek, a w skali całej Polski to 35. i 36. posterunek policji. Będą otwierane kolejne. Będą otwierane dlatego, że rząd, a następnie Sejm przyjął program modernizacji służb mundurowych na lata 2017-2020. To program wzorowany na programie modernizacji służb mundurowych sformułowanym i wprowadzonym w życie przez rząd pana premiera Jarosława Kaczyńskiego w 2007 roku. Ten program składa się z trzech komponentów. To są pieniądze przeznaczone na infrastrukturę, a więc właśnie na odtworzenie posterunku, chociażby tego, który dziś otwieramy. Tu oczywiście współpracujemy z samorządami terytorialnymi, bo to jest wspólne zadanie, żeby zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom. Drugi komponent to są pieniądze przeznaczone na wyposażenie policji, a więc na nowoczesny sprzęt, który pozwoli zapewnić bezpieczeństwo. No i trzeci komponent to są podwyżki wynagrodzeń dla policjantów i pracowników cywilnych policji już od stycznia przyszłego roku, czyli już od następnego miesiąca te podwyżki będą wypłacane, dlatego że policjanci powinni być godnie wynagradzani. I my do tego doprowadzimy. Już doprowadziliśmy do tego, żeby były podwyżki, żeby te wynagrodzenia były godne. To wszystko właśnie buduje poczucie bezpieczeństwa i to wszystko daje realne bezpieczeństwo obywatelom naszego kraju. Zwracam się do państwa policjantów. Życzę państwu spokojnej służby. Jestem przekonany, że ten posterunek będzie miejscem, do którego wszyscy ci, którzy czują jakieś zagrożenie, mają jakieś uwagi,